Czas pokazać amatorom, na czym polega prawdziwy offroad. Zawodnik z numerem jeden.
O Jezu. O Jezus Maria. Strasznie się tego boję, powiem wam. Już koniec, tak? O Jezu, o Jezu. Eee, dobre.
Ciężko manetkę puścić w tym offroadzie.
<laughs> Brawo, panie.
Rozgrzewka na razie, później będzie lepiej. Będę skakać przez te górki tam. A na razie lekcja pierwsza dla amatorów. Kurwa, w głowie się kręci.
<laughs>
Śniegiem się osypałem jak debil.
No, lekko nie ma, kurna, ale fajnie, fajne, fajny filmik jest. Zobaczysz, kurna, słońce znów wyszło. A ty masz farta, kurwa, do tych filmików na lodzie, kurwa.
Słoneczny chłopak.
Słoneczny. Trzeba by później tam pojechać ten, kopczaki, nie? Nabyć. Na ognisko.
A nie, nie brałeś żarcia?
Nie, nie miałem nic, kurwa.
Uuu.
A ty masz? Gdzieś jest?
Ja nie wiem.
O, tym bardziej.
A, a czemu to się nagrywa?